Dzień dobry wszystkim. Możemy kontynuować naszą przygodę. Jest coraz ciekawiej. Obecnie pojechaliśmy do wieży Tesli. Zobaczymy, co nas tam czeka, bo może się wcale okazać, że znowu będzie jakiś zwrot akcji, tak jak poprzednio był z Aubreyem. Bo chociaż myślę, że tutaj to już wiele, wiele więcej się nie wydarzy. Przynajmniej takich zmian, ale no to się jeszcze mamy okazję przekonać. No nie wygląda to dobrze, ale no cóż. No, widzę, że nie tylko ja mam to zdanie.
Doesn't look.
Także, no dobra, tu mamy wysiadkę tu. I to wygląda co najmniej źle, no dobra.
Rose, have you arrived?
Yeah, I'm heading towards the tower now.
A.
What the hell is happening?
Aubrey is channeling power from all over the Helios in a hopeless attempt to close the rift. He's just making it worse. Exotic energy is leaking everywhere. We need to get up there before it's too late. Go through the base entrance towards the tower. Continue up until you find a large equipped elevator. Use it to the top of the tower and stop Aubrey.
As good a plan as any, I guess.
No chyba nie, zgadzam się.
Then you keep Aubrey in check while I use your sister's research to close the rift properly. But we don't have much time. Please hurry.
Ten plan jest, no, średni, ale no cóż, podejrzewam, że lepszego już nie będzie. Więc niestety musimy zadowolić się tym, co mamy, a wiele nie mamy. O, jak kominy od statku wygląda, być prawdopodobnie tym jest. A wieżyczka Tesli, no jak wieżyczka Tesli. Co tutaj mamy? Na początku mogliśmy sobie pozwiedzać, popatrzeć, a teraz ciągle w biegu, ciągle nas gonią. No ale wcale się nie dziwię, że nas gonią, bo <laughs> jak nas goni jedno, to drugie, jak nie drugie, to trzecie. Więc obecnie mamy coraz, coraz gorzej. Dobra, oj, aha, no dobra. Czemu to mi się nie podoba?
Nie wiem dlaczego, ale ta muzyka plus... Możemy tu wejść, czy nie bardzo? Nawet powinniśmy, mam dziwne przeczucie, ale nie mam koncepcji jak. No bo po coś tu położyli tutaj taki murek. Tu walimy głową w sufit. Kucania nie ma, z tego co pamiętam. A przynajmniej jeszcze nigdy nie kucałem, bo nie musiałem, więc no dobra, nie wiem, to nie wiem.
Who goes there? Is that you, Nicola? Whoever you are, just go away. I'm very busy.
Aubrey! Sounds like you need some help with the equations up there.
A, tu się udało, dobra.
Rose? You're still alive? Hey, you know you're proving to be much harder to kill than your sister.
Dobra, faktycznie.
You're still not even a tenth of the scientist Ada was.
Oh, don't you worry, Rosie. I don't need to be her equal to reclaim the spot she stole from me. All I need is a bit more time and a little less interruption from the relatives of dead people.
No dobra. Winda. Aha. Winda będzie po lewej. No przynajmniej tak to no co za uparty koleś, no. Strasznie uparty koleś. No jednak na razie idzie chyba to na tyle dobrze, że jesteśmy... Nie bardzo dajemy się zatrzymać, no ale no... Dobra. To zaraz tu się na pewno zamkną drzwi. Chociaż... Nie, jednak nie, myślałem. No dobra. No.
I said stop!
No ja powiedziałem, mam cię gdzieś. Tylko czemu, co dalej?
Co możemy zrobić? O. Dobra, tu skakać raczej bym nie próbował. Tylko dlaczego coś mam dziwne przeczucie, że pojawią się znowu te nasze ulubione potworki, ale no... Obym się mylił. O. Zbieractwo. Dobra, takie tam plany niepotrzebne do szczęścia. Przynajmniej na tę chwilę nic nieznaczące.
Here, but no further.
A ja cię proszę, że jednak będę robił kroki naprzód. Dobra, następne plany. Dlaczego? Ja nie chcę. Shit, już no właśnie. Źle skręciłem i już po zawodach. Wiemy, jesteś bardzo okropny. Już to już ustalaliśmy. I to nie raz. I nie. Dobra, robimy podejście drugie. Tym razem już pamiętaj, że skręcić w lewo, a nie w prawo. I zobaczymy, może się uda nam uciec. O, bo tutaj skręciliśmy nie w tą dziurę, co trzeba. Okej. Chwilowo mamy spokój, chyba.
Enough games.
Okej. Dokładnie, koniec gier. Polecam. Czyli jeden na początku gdzieś pominęliśmy. No dobra, no ale tutaj nie będziemy teraz się
Look, Rose, I admire your determination.
bawić w mega zbieractwo, bo najpierw chcemy poznać historię.
I really do. I need to concentrate on saving the day.
Aubrey, he knows what you've done. Tesla knows.
<laughs> Nice try. I'm closing the rift and saving the Helios.
A, tu jeszcze druga pewno jest. Okej, dobra.
Nikola will only know what I tell him.
You can't lie yourself out of this one. He's on the way, Aubrey.
Co jest? A trzecia jeszcze?
He knows.
Please, is this all you've got left, Rosie?
To już wszystkie? Czy
Pathetic. I'll get rid of you the same way I got rid of Benny if I have to.
tu jeszcze coś się świeci? Aha, tu trzeba...
I can take you empty threats.
Właśnie, pewno trzeba w odpowiedniej kolejności włączać było.
Oh, sir, so glad you are here. I think there must be something wrong with... Nikola? Sir?
Oj. Chyba ktoś dostał przez łepetynę.
Rose, if you would be so kind as to take the elevator up to the tower, I will require your assistance shortly.
No dobra. O! Znaczek nam uciekł. Kolejny rozdział za nami. Tym razem zrobimy sobie krótki odcinek, bo żeby to już, bo i tak prawdopodobnie zbliżamy się do finału, także już jesteśmy bliżej końca niż początku, stanowczo. Myślę, że na tym możemy śmiało na dzień dzisiejszy zakończyć. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.